Witajcie drodzy maturzyści, z tej strony Ania Olszak. Dostałam już mnóstwo zapytań o to, kiedy kolejny live, a więc będzie kolejny live już dwudziestego piątego listopada, czyli w najbliższą środę o godzinie osiemnastej. Zapraszam Was na wspólne rozwiązywanie zadań z zakresu ludności, czyli będzie o demografii, o strukturze zatrudnienia, o stopie bezrobocia, o migracjach, czyli wszystkie te tematy, które do matury są Wam na pewno bardzo, bardzo potrzebne. Zapraszam, żebyście aktywnie uczestniczyli w tych zajęciach, bo wtedy wynosicie z tego najwięcej. I przypominam, że do matury zostało już tak naprawdę niewiele czasu i najwyższy czas, żeby zacząć się do niej przygotowywać. Dlatego jeżeli zaczniecie ze mną teraz, to dalej przejdziemy przez różnego typu zadania, tak żebyście na maturze czuli się pewnie i żebyście wiedzieli, że umiecie naprawdę to, co jest Wam potrzebne. Zapraszam serdecznie i widzimy się w środę o osiemnastej. Pozdrawiam.